Po Dolnym Śląsku będzie jeździć nawet trzydzieści siedem nowych pojazdów spalinowych Kolei Dolnośląskich. Takie przetargi rozpisał partner, a także tytułowy sponsor Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. Na przegląd z kolejki jedenastej zaprasza Państwa Andrzej Padniewski. Goli było co niemiara. Zaczynamy od spotkania Piasta Nowa Ruda, który podejmował Łużyce Lubań. Faworytem wydawali się goście, no ale to jednak gospodarze. Lepiej zaczęli to spotkanie. dwudziesta minuta. Dośrodkowanie w pole karne. W zamieszaniu piłka wybita. Sprzed pola karnego Mikołaj Brombosz skierował futbolówkę do bramki. No ale goście osiemnaście minut później ruszyli z bardzo groźną kontrą. Dośrodkowanie w pole karne. Tutaj najwyżej wyskoczył Daniel Ziółkowski, który doprowadza do remisu. Taki wynik utrzymał się aż do przerwy. Strzelanie w drugiej części gry zaczął Marcel Schmidt w minucie sześćdziesiątej czwartej. piętnaście minut do końca tego spotkania suną z kontrą piłkarze Piasta Nowa Ruda, a w tego typu sytuacjach niezawodny w ekipie gospodarzy jest Karol Garwol, który wyprowadza Piasta na dwubramkowe prowadzenie. Sześć minut później ponownie Piast Nowa Ruda. Piękny wyrzut z autu, zamieszanie. Pogubili się obrońcy Łużyc Lubań. Konrad Polak strzela gola numer cztery. Proszę sobie wyobrazić, że w tym meczu padły jeszcze dwie bramki. Najpierw na dwa do czterech. Drugie trafienie w tym meczu zaliczył Daniel Ziółkowski. A w minucie dziewięćdziesiątej czwartej po kolejnym ataku Piasta Nowa Ruda dochodzi do faulu w polu karnym Łużyc. Do piłki podchodzi doświadczony Arkadiusz Piech, który ustanawia wynik tego spotkania. Piast Nowa Ruda, Łużyce Lubań pięć do dwóch. Sporo goli zobaczyli także kibice zgromadzeni na stadionie Lechii Dzierżoniów. Do Dzierżoniowa przyjechał jeden z faworytów Kolei Dolnośląskich czwartej ligi, zespół Baryczy Sułów. Strzelanie zaczął w minucie piętnastej Grzegorz Kotowicz. Więcej goli w pierwszej części gry nie wpadło. Po tym rzucie rożnym w minucie pięćdziesiątej do własnej bramki piłkę skierował Patryk Chrapek.
dziesięć minut później kolejna akcja Baryczy Sułów, przebitka w środku pola, suną piłkarze trenera Chorwata pod bramkę Lechii Dzierżoniów. Jest wycofanie, piękny strzał, Mateusz Stępin strzela gola na trzy do zera. Ostatnia bramka, czwarta w tym meczu, padła dla Baryczy Sułów w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Również doświadczony na boiskach ekstraklasowych Piotr Grzelczak ustanowił wynik tego meczu. Lechia Dzierżoniów przegrywa z Baryczą Sułów zero do czterech. Sporo strachu najedli się kibice Prochowiczanki. Na mecz do Prochowic przyjechała Bielawianka Bielawa. Beniaminek nie notuje dobrych wyników w ostatnich kolejkach, ale Beniaminek mecz zaczął fenomenalnie. Gola na jeden do zera dla Bielawianki strzela Sebastian Białasik. Gospodarze przegrywali raptem cztery minuty, bo już w jednym z kolejnych ataków natychmiast doprowadził do wyrównania strzelcem gola Adrian Wójcik. Dziewięć minut później kolejna akcja w polu karnym, kolejny strzał Adriana Wójcika i kolejny gol dla Prochowiczanki. Jednak goście się nie poddawali, co prawda tutaj był strzał, ale wcześniej faul w polu karnym. Do jedenastki podszedł w tej sytuacji Łukasz Maciejewski. Jeszcze przed przerwą goście doprowadzają do remisu. To podrażniło gospodarzy, którzy próbowali zdobyć w tym meczu trzy punkty. Pięknie po prawej stronie mija rywali jeden z zawodników Prochowiczanki. Złe wybicie piłki, faulowany w polu karnym jeden z piłkarzy Prochowiczanki w minucie siedemdziesiątej siódmej. Do jedenastki podchodzi Jewgenij Bilokin i on ustanawia wynik tego meczu. Gospodarze Prochowiczanka pokonuje Bielawiankę trzy do dwóch. Mnóstwo goli zobaczyli także kibice w Oławie. Zespół Moto Jelcz podejmował Orła Ząbkowice Śląskie. Lepiej ten mecz zaczęli goście. Paweł Zieliński, brat Piotra Zielińskiego, w minucie drugiej strzelił pierwszą bramkę dla Orła Ząbkowice w tym spotkaniu. Na prowadzeniu goście byli przez piętnaście minut, wtedy strzelanie zaczęli gospodarze. Akcja, po której pięknym przyjęciem skierował piłkę do Karola Danielika, jeden z zawodników Moto Jelcza. Mamy wynik jeden do jednego. W ekipie Moto Jelcza grają nie tylko bracia Gancarczykowie, ale również wielu innych zawodników doświadczonych na boiskach różnych szczebli. Damian Celuch jest jednym z nich. dwa do jednego dla Moto Jelcz Oława.
Rzut rożny w minucie sześćdziesiątej drugiej. Gospodarze wychodzą na dwubramkowe prowadzenie, a to wszystko dzięki strzałowi Artura Łuczkiewicza, który głową skierował piłkę do bramki. W końcówce tego spotkania jednak kolejny atak zespołu gości. Paweł Zieliński po raz drugi trafia do siatki. Mamy gola numer dwa dla Orła Ząbkowice Śląskie. No ale jednak wspominani bracia Gancarczykowie, a tak dokładnie w tej sytuacji Waldemar Gancarczyk już w piątej minucie doliczonego czasu gry w ten oto sposób, mijając jak tyczki rywali z Orła Ząbkowic Śląskich, strzela gola numer cztery. Moto Jelcza Ława pokonuje Orła Ząbkowice cztery do dwóch. Do Środy Śląskiej przyjechał Beniaminek z Gaci. Błyskawica kontra Polonia. Lepiej ten mecz zaczęli goście, którzy już w trzeciej minucie wyszli na prowadzenie. No ale w ekipie Polonii Środa Śląska najjaśniej błyszczy gwiazda Kacpra Głowienkowskiego. W minucie czterdziestej drugiej przekonali się o tym piłkarze Błyskawicy, którzy w ten oto sposób zostali pokonani właśnie przez zawodnika ze Środy Śląskiej. Jest jeden do jednego. Druga część gry. Goście nadal myślą o tym, żeby zdobyć trzy punkty w tym spotkaniu. A przybliża ich do tego Witalij Jewtuszenko, który w sześćdziesiątej dziewiątej minucie strzela gola na dwa do jednego dla Gaci. W końcówce działo się bardzo dużo. Minuta osiemdziesiąta siódma ku uciesze zgromadzonych na stadionie kibiców Polonii. Kacper Głowienkowski trafił do siatki po raz drugi. No ale w osiemdziesiątej dziewiątej minucie to goście ostatecznie wyszli na prowadzenie po raz ostatni w tym meczu. Nie do końca operator nadążył za tą akcją, natomiast efekt końcowy w postaci gola Jakuba Głazowskiego właśnie w tej chwili Państwo widzą. Błyskawica Gać pokonuje Polonię Środa Śląska trzy do dwóch. Beniaminkowie Kolei Dolnośląskich czwartej ligi dawali się we znaki faworytom w tej kolejce. Sparta Grębocice zagościła do pięknej Złotoryi. Goście w strojach błękitnych. W tej sytuacji podanie na lewą stronę. Wydaje się, że tutaj na spalonym ewidentnym jednym z zawodników Sparty, no ale nie uczestniczył w tej akcji przy przyjęciu. Ostatecznie trafił on do siatki Szymon Gil. Minuta piętnasta. Konsternacja w Złotoryi. Sparta na prowadzeniu. Końcówka pierwszej części gry. Rzut rożny w wykonaniu podopiecznych trenera Kaliciaka. Piękny strzał pod poprzeczkę. Nikola Maliutin doprowadza do remisu.
Druga część spotkania, błąd obrony Sparty Grębocice, tak piłek tracić na własnej połowie nie można. Podanie na prawą stronę, pięknie uwolnił się w tej sytuacji Jakub Tycel, który ustanawia wynik tego meczu. Górnik Złotoryja pokonuje Spartę Grębocice dwa do jednego. Do Księginic zagościł zespół Piasta Żmigród. To gospodarze byli faworytem tego spotkania. No ale proszę zobaczyć, cóż się w nim działo. Piast w strojach czerwonych, Iskra na zielono. Wychodzi tutaj do bardzo groźnej sytuacji. Jeden z zawodników Piasta faulowany przez piłkarzy Iskry Księginice. Minuta trzynasta. Szymon Sołtyński otwiera wynik. Jest jeden do zera dla Piasta Żmigród. Długo kibice w Księginicach nie oglądali bramek aż do minuty siedemdziesiątej pierwszej. Strzał głową Patryka Szymańskiego trafia do siatki Iskry. Niespodzianka w Księginicach. Piast Żmigród wywozi trzy punkty. No i ostatni mecz kolejki numer jedenaście. Igner Home, Polonia, Stal Świdnica, Słowianin Wolibórz. Faworyt mógł być tylko jeden, to piłkarze w strojach fioletowych. Wyszli oni na prowadzenie. Adrian Niewiadomski w minucie dziesiątej otwiera wynik tego meczu. Piękne podanie na prawą stronę. Jest jeszcze przedłużenie. Dorian Krakowski strzela gola numer siedem w tych rozgrywkach Kolei Dolnośląskich czwartej ligi w minucie dwunastej. A gola numer osiem strzela raptem siedem minut później. Poradna w tej sytuacji obrona Igner Home Polonii Stal Świdnica, a Krakowski sprzed pola karnego bez szans bramkarz ze Świdnicy. trzy do zera prowadzą goście. W drugiej części gry padł tylko jeden gol, a strzelił go w tej oto sytuacji po rajdzie lewą stroną, jeszcze podaniu w polu karnym, znów nieporadnym wybiciu Mikołaj Łazarowicz, Słowianin Wolibórz cztery, Igner Home Polonia Stal Świdnica zero. Komplet wyników jedenastej kolejki. Mecz Orła Mysłakowice z Chrobrym Dwa Głogów przełożony na dwudziestego trzeciego października na godzinę piętnastą. Spotkanie nie odbyło się ze względu na zły stan murawy. Zwycięstwa zanotowały zespoły z Nowej Rudy, Sułowa, Prochowic, Oławy, Gaci, Żmigrodu, Woliborza, a także ze Złotoryi. Zero remisów w tej kolejce. Na prowadzenie w tabeli Słowianin Wolibórz, za nim Moto Jelcz Oława, Barycz Sułów i Piast Żmigród. Z pierwszych czterech miejsc wypisała się w tej kolejce Iskra Księginice. Na dole bez zmian w porównaniu do poprzedniej kolejki, oprócz Beniaminków z Bielawy i Grębocic, są tam zespoły ze Świdnicy i Dzierżoniowa.
Wszyscy trzej najlepsi strzelcy dotychczas w rozgrywkach Kolei Dolnośląskich czwartej Ligi dopisali sobie w tej kolejce po dwie bramki. Osiem trafień mają Dorian Krakowski, Kasper Głowienkowski, a także Daniel Ziółkowski. Zapraszamy Państwa już w tę sobotę na mecze, które zostaną rozegrane na obiektach w Lubaniu, Bielawie, Ząbkowicach Śląskich, Gaci, Woliborzu, Grębocicach, Mysłakowicach, Głogowie i Sułowie. A także serdecznie zapraszamy na mecz, który odbędzie się w Lądku Zdrój, gdzie połączone zespoły ze Stronia Śląskiego i z Lądka Zdrój będą rywalizować ze Śląskiem Wrocław. Cegiełki z tego meczu przekazane zostaną do osób pokrzywdzonych w trakcie powodzi. To wszystko w magazynie po jedenastej kolejce Kolei Dolnośląskich czwartej Ligi. Do usłyszenia.